Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Rock, a to jest rzut okiem na grę Batman Arkham City. Bardzo interesująca pozycja, doskonały następca Arkham Assylum, który został przyjęty świetnie zarówno przez recenzentów, jak i graczy. Wiecie, jak to jest z grami o superbohaterach. W większości przypadków to są dosyć marne produkcje i dopiero chyba Arkham Assylum zmienił tą tendencję. To jest jedna z nielicznych gier o superbohaterze, która dostawała bardzo wysokie noty w recenzjach i też świetnie się sprzedała. Arkham City jest świetnym następcą tego tytułu i bardzo, bardzo dobrze dostajemy to wszystko, co mieliśmy w Arkham Assylum, ale w odrobinę bardziej otwartym środowisku. Dostęp do przeróżnych lokacji jest łatwiejszy. Wiadomo, Arkham City, czyli miasto, większa lokacja, więcej ciekawostek, więcej znajdziek do odkrycia. Bardzo interesująco to wszystko jest powiązane, ale trochę szczegółów, żeby nie zajmować się tylko ogólnikami. System walki chyba bardzo podobny do tego, co było w Arkham Assylum, chociaż pewnie odrobinkę usprawniony. Ja przyznam, że teraz gram na myszce i na klawiaturze. Poprzednio grałem na kontrolerze, na swoim spalonym już teraz Xboxie. I muszę przyznać, że to, co się robi na myszce i na klawiaturze, zupełnie spokojnie można porównać z tym, co wyprawiałem na kontrolerze. Czyli gra się bardzo przyjemnie, to dobrze. W zasadzie to jest rzecz, która zwraca uwagę na pierwszy rzut oka. Arkham City nie sprawia wrażenia produkcji, która była robiona na konsolę, a potem przeniesiona na PC. Ona od początku do końca przypomina klasyczną, mocno osadzoną produkcję na PC, tak? Zarówno pod względem grafiki, jak i nawet interfejsu. Interfejs Batmana jest charakterystyczny dla tego superbohatera posługującego się gadżetami i w żadnym wypadku nie sprawia to żadnych trudności czy problemów. Ok, system walki mniej więcej zamknięty, grafika ok, jak najbardziej przyjemna. Ja więcej, szczerze mówiąc, nie potrzebuję od życia, taka grafika jak najbardziej mi odpowiada. Miasto bardzo przyjemne, można spokojnie przemieszczać się pomiędzy lokacjami, szukać zagadek, które pozostawił pan Riddler oraz, cóż, napotkanych bandziorów tłuc po głowach, jeżeli tylko znajdzie się okazja. Za to dostajemy punkty doświadczenia. Za punkty doświadczenia odblokowujemy przeróżne gadżety w arsenale Batmana. Cóż, ja mam za sobą kilka godzin rozgrywki.
I to, co widziałem, zrobiło na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Niewątpliwie będę jeszcze w tą grę grał. Jeżeli Was to interesuje, to dorzucę jeszcze kilka gameplayów. Oczywiście to nie będzie taki let's play w moim wykonaniu. Ja się w takie rzeczy być może nie nadaję się. Myślę, że są ludzie, którzy robią to dużo lepiej ode mnie, ale ode mnie na pewno dostaniecie kilka materiałów takich trochę pokazujących grę, a nie wtajemniczających Was za bardzo w fabułę. No cóż, jeżeli ktoś już zakupił tą grę na konsolę, to pewnie świetnie się już bawi od dłuższego czasu. My, posiadacze komputerów PC, jesteśmy skrzywdzeni od czasu do czasu przez los i troszkę z opóźnieniem czasowym mamy okazję w to pograć. Jeżeli ktoś, cóż, dopadł tą grę na PC, to pewnie teraz świetnie się bawi. Ja swoją zabawę dopiero zaczynam i będę z niej zdawał w miarę upływu czasu relacje. Cóż, na pierwszy rzut oka polecam, zdecydowanie warto rzucić okiem. Zresztą recenzje są niezwykle optymistyczne i przyjęcie graczy również jest bardzo pozytywne. Zatem zachęcam Was do wypróbowania, no i oglądania ewentualnie materiałów, które będę w Waszym kierunku wysyłał. Na razie to wszystko, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa, pa!
What the hell are you doing here? You're supposed to be dead! Well, there's no way you're getting to Mr. J. We're safe and sound up here. You can just stay down there and burn!